Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W Ewangelii według świętego Jana, w uroczystość Matki Bożej Królowej Polski czytamy słowa: Niewiasto, oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Chrystus powierza Maryję ludowi Bożemu jako matkę, matkę i opiekunkę. W sposób szczególny Maryja stała się matką i opiekunką narodu polskiego. Kiedy król Jan Kazimierz Waza pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku w katedrze lwowskiej przed cudownym wizerunkiem Matki Bożej Łaskawej powierzył całe swoje królestwo, Królestwo Polskie, Wielkie Księstwo Litewskie, pod opiekę Maryi, czyniąc ją królową korony polskiej. Maryja zawsze stała na straży polskiego narodu. Swoim macierzyńskim płaszczem nieustannie opiekowała się swoimi dziećmi. Szczególnym miejscem dla Polaków była i jest Jasna Góra, duchowa stolica narodu polskiego. To właśnie tam bije źródło narodu. Przed jasnogórskim wizerunkiem klękali papieże, klękali królowie, szlachta i polski lud, który zwracał się do swojej matki królowej, wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. I nawet kiedy Polska zniknęła z map świata, kiedy zaborcy podzielili ją na trzy części, kiedy przyszedł okupant hitlerowski, a także okupacja radziecka, czy czasy komunizmu, to tam zawsze byliśmy wolni, tam zawsze biło serce narodu, tam zawsze była sprawowana Eucharystia, tam zawsze wołano: Maryjo, opiekuj się nami, my Twoje dzieci, Królowo Polski, przyrzekamy, bo nigdym Cię ludu Twego nie rzuciła, nigdym Ci swego nie odjęła lica, jam po dawnemu moc Twoja i siła, Boga Rodzica. Maryja jest naszą matką, jest naszą królową. W tym cudownym jasnogórskim wizerunku, w tym spojrzeniu matki czujemy się bezpieczni, bo jej powierzamy wszystkie nasze sprawy, wszystkie nasze troski dnia codziennego. Zwłaszcza w dobie koronawirusa, kiedy wielu z nas jest zalęknionych, przestraszonych, Uciekamy się pod macierzyński płaszcz Maryi. Rozpoczęliśmy miesiąc maj, miesiąc, który jest poświęcony Matce Bożej. Śpiewamy litanię loretańską, te piękne wezwania, które zostały uświęcone tradycją Kościoła, ponieważ pod każdym wezwaniem kryje się jakaś osobista modlitwa, jakieś osobiste westchnienie do Maryi. I także to wezwanie, które w roku dwa tysiące piętnastym wprowadził do litanii loretańskiej Ojciec Święty Franciszek, Matko Miłosierdzia, przypomina nam w sposób szczególny, że Maryja jako Matka Miłosierdzia wskazuje nam nieustannie na Jezusa Miłosiernego i razem z nami żebrze Bożego Miłosierdzia i pragnie, aby to miłosierdzie Boże objęło cały świat, aby wszystkie dzieci, ona pragnie je przytulić do swojego serca i pragnie, aby wszystkie dzieci wtuliły się w jej macierzyńskie dłonie, ale także w to miłosierdzie jej Syna, w miłosierne ramiona Chrystusa. I chcemy także kształtować nasze serca razem z Maryją, z jej niepokalanym sercem, kształtować na wzór serca Jezusowego. I chcemy od Maryi uczyć się całkowitego zawierzenia Panu Bogu, doświadczając drogi, trudności, niepowodzeń, czasu wirusa, choroby, czasu smutku, czasu rozłąki z najbliższymi. Chcemy to wszystko powierzyć Panu Bogu przez wstawiennictwo Maryi, aby ona nam uprosiła wolność, pokój serca, aby ona była naszą przemożną orędowniczką. Bo jak Polska długa i szeroka, tak jest wiele różnych sanktuariów maryjnych, tyle cudownych wizerunków, przydrożnych kaplic, figurek. To Matka Pana i Matka każdego z nas, Matka każdego Polaka, czy tego, który wierzy, ale także tego, który wątpi, który poszukuje. Jak przed laty pisał poeta, czy w ubogiej komnacie, czy w bogatej komnacie, czy w ubogiej chacie znajduje się wizerunek Matki, Matki Najświętszej, Matki, która pod krzyżem stała, która właśnie stała się w testamencie pod krzyżem Matką każdego z nas. Niewiasto, oto Syn Twój, oto Matka Twoja.
Zawierzajmy się Maryi, uciekajmy się pod jej macierzyński płaszcz, a wtedy będziemy bezpieczni. I wołajmy: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.